Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Rodin, jestem wróżbitą i spędzę z Państwem, wspólnie z moim przyjacielem z drugiego studia, spędzę z Państwem dzisiejszy wieczór.
Dobry wieczór.
Tak jak powiedziałem, ja nazywam się Rodin, z tej strony mój kolega <laughs> Jasnowidz Roland. A ja chciałem powiedzieć trochę o przyzwoitości.
Mhm.
Nie wiem, czy zauważyłeś i czy Państwo zauważyli, ci, którzy interesują się ezoteryką, że coś takiego jak przyzwoitość w pojęciu ezoterycznym nie istnieje.
Mhm.
<laughs> Dziwne, prawda? Bo wydawałoby się, że właściwie ezoteryka powinna się kojarzyć z czymś takim jak przyzwoitość, ale jeżeli weźmiecie x książek, które żeście przeczytali z całą pewnością, jeżeli zbliżycie się do ezoteryki w takim ogólnym tego słowa znaczeniu, jeśli podejdziecie do niej na zasadzie, że ezoteryka to także chrześcijaństwo, w dużej mierze religia, to trudno by było znaleźć słowo, które nazywa się przyzwoitość. Czy słyszeliście w którymś, powiedziałbym, gdzieś, w jakimkolwiek przesłaniu ezoterycznym, czy tutaj takim ogólnie, tak jak powiedziałem, że największa dawka ezoteryki to przeważnie jest w różnego rodzaju wierze, kościele, gdzie odwołujemy się do Ducha, Ducha Świętego i tak dalej. Czy widzieliście albo słyszeliście o słowie przyzwoitość? Czy jest ono gdzieś napisane?
Nie wczytałem się aż tak głęboko.
No właśnie.
<laughs> Nie widziałem, nie widziałem.
Zadziwiające jest to, że mówimy o wielu, wielu, wielu różnych sprawach odnośnie spraw ezoterycznych, że dobrze, gdybyśmy byli tacy, inni i temu podobni, że dobrze, abyśmy postępowali w taki, a nie inny sposób, ale słowa przyzwoitość tam nie ma. Nie ma też definicji jako takiej przyzwoitości samej w sobie, żeby można było powiedzieć, czym ona jest, do czego ona nam służy, czy w ogóle służy nam do czegoś, z czym ją się w ogóle je lub z czym ją się spożywa.
No właśnie.
<laughs> No właśnie.
No właśnie, rzeczywiście, bardzo ciekawe. Hmm.
Bardzo ciekawe, dokładnie tak.
Mhm.
Dlatego chciałem parę słów powiedzieć o tej przyzwoitości, która jest definicją samą w sobie dość, jeżeli w powiązaniu z ezoteryką jest definicją dość trudną, nie jest czymś prostym, a jak zauważyliście, bardzo, bardzo, bardzo omijaną przez wróżki, przez wróżbitów, <laughs> I ludzi zajmujących się, parających się właśnie tym, powiedziałbym, tą częścią naszego świata, która mówi nam o tym, że po drugiej stronie lustra też istnieje życie, która mówi nam o tym, że jeżeli patrzymy w odbicie, to patrzymy i tak się czasami zastanawiamy, czy ten człowiek w odbiciu to naprawdę ja, jeżeli ja, to sobie patrzymy na niego w sposób fajny, inny, zupełnie, zupełnie taki bardzo, bardzo intymny. Natomiast słowo przyzwoitość w takich rozmowach zarówno osobistych, jak i u ludzi, którzy zajmują się tym profesjonalnie, u księży, u przywódców duchowych i temu podobne, nie ma takiego słowa. <laughs>
No nie funkcjonuje zbyt często, można byłoby to tak określić.
Nie ma takiego przesłania.
Tak.
Dlaczego?
Dlatego, że ludzie po prostu odpychają to od siebie.
Nie. Znaczy tak, w 100% się zgadzam, odpychają, ale jak myślisz, dlaczego odpychają?
Ze względu na to, żeby się nie pokazać takimi, jakimi są naprawdę. Nie są prawdziwi, poniekąd, tak to można określić. Dlatego zwracają, tak jak powiedziałeś a propos lustra, tak, tego odbicia, zwracają uwagę na to, że oni są w sobie, tak, a nie są takimi, jakimi by chcieli ich widzieć inni. I dlatego odpychają wszystko, co jest przyzwoite, tak? Czyli nie zachowuje się negatywnie ze względu na to, że po prostu inny człowiek by na to mógł zwrócić uwagę bardzo mocno.
Dla mnie słowo przyzwoitość bardzo często kojarzy się z takim słowem, które mówi przede wszystkim o czystości.
Mhm.
Czystości w sumieniu, czystości w postępowaniu, czystości w idei, czymś, co niesiemy względem siebie przede wszystkim samego, ale względem też ludzi, których napotykamy. Jest to taka równowaga pomiędzy jakimiś zasadami, które posiadamy i staramy się w sposób przyzwoity, nie za dobry, nie za zły, nie idealny, ale przyzwoity iść przez właśnie drogę, którą żeśmy wybrali.
Mhm.
Według mnie brak słowa przyzwoitości oznacza to, że w dużej mierze nie używamy tego słowa ze względu na to, że albo mamy coś na sumieniu i ta przyzwoitość byłaby czystą hipokryzją, w naszych ustach, albo mamy zupełnie, zupełnie coś innego, że jesteśmy zbyt skromni, aby powiedzieć o sobie, że jesteśmy przyzwoici, że jesteśmy czyści. Nie rozumiejąc słowa przyzwoitość do końca, bo ona nie oznacza idealizmu, nie oznacza czegoś idealnego. Ona oznacza, że jesteśmy przyzwoici. Jacyś, ale przyzwoici w naszym postępowaniu, w naszej drodze. I tego słowa bardzo często nam brakuje. Mówimy o sobie, jestem fajnym człowiekiem, jestem fajna dziewczyna, fajny chłopak, prawda?
Mhm.
Ale rzadko używamy jestem przyzwoitym człowiekiem, prawda?
Tak, bardzo rzadko, to fakt.
Bardzo rzadko. A z drugiej strony chcielibyśmy, aby ktoś w stosunku do nas mówił o przyzwoitości w dużym tego słowa znaczeniu. Dziękuję. Mówił o przyzwoitości w dużym tego słowa znaczeniu. Chcielibyśmy, aby <clears throat> dotrzymywane były obietnice, dotrzymywane były słowa, aby ktoś zachowywał się w sposób przyzwoity, to znaczy w sposób czysty, wykładał, załóżmy, karty na stół i mówił, jestem osobą przyzwoitą, tak?
Dziękuję. Tak.
Ale <laughs> już słowo przyzwoitka źle nam się kojarzy.
No bardzo źle bym <laughs> powiedział. No może nie do końca bardzo źle, ale nie kojarzy się ciekawie.
Aha, ale do czego służy przyzwoitka?
Przyzwoitka do dotrzymywania towarzystwa, na przykład jeżeli rodzice puszczają swoją córkę na randkę i idzie jako przyjaciółka.
Dokładnie, ona służy, ona jak to się nazywa, dba o to, aby czystość córki została zachowana, dokładnie, aby zostały zachowane jakieś dobre maniery, aby moralnie w jakiś sposób ludzie, którzy pod opiekę, którzy zostali oddani, zachowywali się przyzwoicie, dobrze, czysto, prawda?
Mhm. Została zachowana. <laughs> Dokładnie. Mhm. Tak jest, dokładnie.
Nie chodzi tutaj o siedzenie, nic nie robienie. Mogą się dobrze bawić, aby nie przekroczyli granicy przyzwoitości. Nie moralności, ale przyzwoitości.
No tak. <laughs> Rzeczywiście, dokładnie. Moralność może to trochę przesadza, ale moralność można w pewnych momentach przekroczyć, ale jak jest człowiek przyzwoity, to będzie się hamował do tego, żeby jej właśnie nie przekroczyć.
To jest tak, że <clears throat> przyzwoitość dotyczy nas w stosunku do innych ludzi.
Mhm.
Moralność dotyczy nas i innych ludzi.
W stosunku do nas samych. Mhm.
I to jest tak, że moralność jest to zbiór, powiedziałbym, takich praw ogółu społeczeństwa, które mówią o moralności. Natomiast przyzwoitość, ona jest, powiedziałbym, bardzo zbieżna z moralnością, ale może, <laughs> ale nie do końca jest tym samym.
Ale nie do końca jest tym samym.
Dokładnie tak, bo Na przykład ksiądz na ambonie, mówiąc do biednych ludków, prawda, słuchajcie, moralnie by było wesprzeć tutaj mnie, Kościół i temu podobne rzeczy, prawda, w sposób taki bardzo, bardzo, bardzo fajny. I to jest moralnie. Moralnie jest żyć i ten palec cały czas będzie, czy to jakiejkolwiek wiary, bo ja tu nie mówię o wiary katolickiej, on będzie nam pukał w głowę swoją moralnością.
Tak.
Ale dlaczego nie wspomni o przyzwoitości?
Bo to nie jest przyzwoite.
Nie.
Bo to jest uzyskiwanie od ogółu tego takich profitów materialnych. I to nie jest przyzwoite.
Wiesz, dlaczego nie będzie mówił o przyzwoitości? Bo mówiąc do człowieka głodnego, sam w tle wie, że pójdzie i zje sytą kolację.
Mhm.
Mówiąc, jest post, nie jedzmy, wie, że na przykład ma taki brzuch jak wróżbita Rodin. <laughs> Mówiąc, oddajcie ostatni grosik tutaj na tacę, wie, że za chwilę wsiądzie do swojej fury i odjedzie.
Okej.
I to jest nieprzyzwoite, dlatego tego słowa nie użyję, bo moralnie będzie mówił tak jest, ale mówiąc indywidualnie do kogoś, narusza przyzwoitość, bo to już oznacza, że powinniśmy się postawić w roli drugiego człowieka, a jeśli się stawiamy w roli drugiego człowieka, to ta przyzwoitość nakazywałaby, że skoro ja mówię, słuchaj, złóżmy się, to też wyjmuję z kieszeni, prawda?
Nie użyję. Mhm. Tak, ale to jest też, tak jak mówisz, to z racji stanowiska tego człowieka stojącego na ambonie, bo to też jest człowiek oczywiście, on nie będzie na tyle przyzwoity, bo on chce uzyskać coś, być może nie dla siebie fizycznie, ale dla instytucji, w której właśnie jest.
Aha. I tak też jest wśród wróżek i wróżbitów. Bardzo często spotykamy jakiegoś idiotę, który jest parawróżką, który wie na pewno, pół debila, który będzie mówił o moralności, ale nie dotknie przyzwoitości. Dlaczego? Bowiem na przykład stawiając karty, nie zna tych kart. I będzie udawał, że zna karty, ale przyzwoicie by było, żeby chociaż nauczył się oznakowań w tych kart.
Oznakowań.
Będzie mówił o swojej doskonałości, o swojej piękności, o swojej ekstremalnej sprawdzalności, ale debil Nie powie o przyzwoitości, bo ogląda go na przykład określona ilość ludzi, przychodzi do niego określona ilość ludzi i ktoś może powiedzieć, proszę pana, ale pan nie czyta kart. <laughs> Po prostu.
No, równie dobrze można sobie białe karty położyć i robić dokładnie to samo.
Chyba byśmy zrobili lepiej.
Mhm.
Chyba byśmy zrobili lepiej, na przykład w tarocie, w niektórych tarotach jest używane coś takiego jak biała karta.
Mhm.
Jest używane, ona nie jest białą, ona jest ciemną kartą, ale pusta karta. Tak ogólnie rzecz ujmując, jest to coś, w niektórych tarotach jest to coś, nie, jest to coś, co zostaje nieodgadnione, co ma być wypełnione.
Antymateria. Mhm.
Ja akurat tego nie używam, odrzucam tą kartę od razu, bo ja nie lubię nie wypełniać. <laughs> Ale tak rzeczywiście jest. Wiele, wiele osób z przyzwoitości, mówiąc o przyzwoitości, znaczy mówiąc o świadomości ezoterycznej, świadomości duchowej, o samoświadomości, nawet nie zbliża się ciut, ciut do przyzwoitości.
No to jest daleko gdzieś tam za plecami.
Aha.
Niestety, ale taki człowiek już nie potrafi się odwrócić w drugą stronę, dlatego że on gna do przodu właśnie, żeby zyskiwać kolejną oglądalność grupę ludzi, którzy będą go wyznawać. Tak w cudzysłowie oczywiście to mówię. Ale tak to mniej więcej dla mnie to tak wygląda, że przyzwoitość on schował głęboko w kieszeń, zamknie jeszcze w jedno pudełko, jeszcze na klucz i jeszcze go gdzieś wyrzuci, dlatego że chce zyskać, uzyskać i mieć po prostu.
Aha. Mhm. Dlatego Państwo, którzy nas oglądają, z całą pewnością spotykają się z wróżkami, wróżbitami, część z Państwa chodzi do kościoła i temu podobne rzeczy. I zobaczcie, że słowo przyzwoitość, właściwie wiemy o niej, my jako ludzie, powiedziałbym, zwykli zjadacze chleba, no, używamy tego słowa, że to jest przyzwoite lub to jest nieprzyzwoite, ale to nie dotyczy nas nigdy.
Nie, to zawsze przyzwoity musi być inny człowiek, nie my sami.
Dokładnie tak. Dlatego też, jeżeli ktoś, autor pisze książkę, to przyzwoitość należy do innych, nie należy do niego. Jeżeli ktoś mówi, to o przyzwoitość niech inni dbają, ale nie my.
Dokładnie.
I często o tym mówię, natomiast przyzwoitość jest to swojego rodzaju równowaga. Ona bardzo często kojarzy się z odwagą. Człowiek, który jest przyzwoity, jest człowiekiem odważnym. I ta odwaga jest jakby to powiedzieć, ta odwaga jest wewnętrzna. Ona mówi o tym, że przyzwoitym byłoby powiedzieć, jeśli coś jest nie tak ze mną, to drugi człowiek, jeśli jest zależny ode mnie, to musi o tym wiedzieć.
Mhm.
Czyli jeśli ja nie mam pieniędzy, żeby komuś oddać, to przyzwoitym byłoby powiedzieć, słuchaj, nie mam pieniędzy. Natomiast już nieprzyzwoitym jest <laughs>
Wykręcanie się po prostu.
wykręcanie się. Zawsze, tak, zawsze przyzwoitość winna nam w jakiś sposób kojarzyć się z wewnętrzną, osobistą odwagą w stosunku do samego siebie.
Unikanie przede wszystkim. Mhm.
I ponieważ nie mamy takiej odwagi, ponieważ ludzie, którzy stają na piedestale, nie mają takiej odwagi, bowiem boją się, że stracą przede wszystkim ten piedestał, stracą ambonę, stracą stołek w telewizji, stracą cokolwiek innego, co jest wyznacznikiem, powiedziałbym, tak, statusu społecznego,
Statusu społecznego. Mhm.
nie są przyzwoici.
No właśnie. A najczęściej to <clears throat> kwestia polityki.
Kwestia polityki, dokładnie tak. I nie są przyzwoici, ale powiedzą, jestem dobrym człowiekiem, ale nie przyzwoitym.
Mhm. No tak.
Nieprzyzwoitym. Wszyscy, jak jeden mąż, ci, którzy stoją gdzieś na piedestale, nie używają słowa przyzwoity. Nie ma czegoś takiego jak przyzwoitość.
No właśnie.
Prawda?
Tak. W ich mniemaniu, w ich słowniku tego nie ma.
Nie. W ich słowniku to jest, bo w stosunku do kogoś żądają przyzwoitości, tylko nie ma czegoś takiego w stosunku do siebie samego.
Mhm. Wewnętrznie. Mhm.
Prawda?
W tym lustrze po prostu.
Nie ma czegoś takiego w stosunku do siebie, nie ma czegoś takiego, bo inni mają być przyzwoici, tylko nie my. I chciałem dzisiaj właśnie, ale mamy połączenie. Halo? Kochani, zapraszam Was na chwilę przerwy. Ja ze względu na moje gardło niestety będę musiał uciec, ale w przyszłym tygodniu myślę, że wcześniej się pokażę w ciągu tygodnia i w piątek z całą pewnością z gronem naszych znajomych Państwa odwiedzę, a zostawiam Państwa w fantastycznych rękach Ronalda Jasnowidza.
Rolanda.
Po tej piłce nożnej ja już straciłem orientację.
<laughs> Okej. No dobrze, no dobrze.
<laughs> Oczywiście. Wszystkiego dobrego, dobranoc Państwu.
Dobranoc.